To będzie szybko czy wolno? No muszę pomyśleć. Rzucę kostką. Dwoma kostkami. Jeżeli będzie od 2 do 7, to wolno. A jeżeli od 8 do 12, to będzie szybko. Dobrze. No i wyszło 5, czyli będzie wolno. Wróg się jednoczy, a tyś się stoczył. Spójrz prawdzie w oczy, czy twój plan będzie uroczy. Ty jesteś w dołku, on jest na górze. Bardzo by chciał poddać cię cenzurze. Nienawidzi cię strasznie, im jest raźniej, bo oni się zjednoczyli. Co to, kto to, czyli? Wróg się atakuje, światu się podlizuje, to się mu opłaciło, będzie twe serce biło. Nastąpił atak generalny, miliard kontra 2 miliardy. Nie masz podobno z nimi szans, ale kiedy wpadasz w trans, podwyższasz morale żołnierzy. Chcą oni bronić swej macierzy, organizują w lasach pułapki, wróg się pali jak zapałki. Dociągamy do 2 minut. Dobrze. Wróg się cofa, do ciebie woła. Błagam litości, dla wojska w szczególności.
To ty zdecydujesz, co wróg odczuje.